Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Z tej strony Marta, kanał Milion Lashes i zapraszam Was na makijaż, ale też przede wszystkim może z różnych powodów możecie ten film obejrzeć. Ale ja go nagrałam głównie dlatego, żeby powiedzieć Wam, jak będą wyglądały treści w przyszłym roku u mnie na kanale, co się będzie działo, czy warto ze mną być, czy nie. Mam też kilka dla Was propozycji, więc zapraszam. No i dobra, kochani, więc zaczynam się malować i będę Wam trochę opowiadała o tym, yy, czego się możecie spodziewać w przyszłym roku. Jeżeli to będzie zbyt chaotyczne, to na wstępie Was za to przepraszam, ale ja nie do końca potrafię robić yy, kilka rzeczy naraz. To znaczy potrafię, jeżeli chodzi o domowe rzeczy, ale makijaż i mówienie yy, tak w poukładany sposób, bo z sensem będę Wam, myślę, że mówiła, ale w poukładany sposób może być różnie. W każdym razie zaczynam. Wzięłam sobie dzisiaj paletę Berries and Cream Dominique Cosmetics, ponieważ mam plan na makijaż, a to jest dokładnie wszystko to, czego ja potrzebuję. Eee, więc dobra, e, nie przedłużając, zaczynam. Jeżeli chodzi o przyszły rok, to chciałabym, e, żeby on jednak był bardziej już perfumowy, ale nie chcę też rezygnować z makijażu. I nadal mam taki plan, aby makijaż był, pojawiał się na tym kanale raz na jakiś czas chociaż, w formie już, myślę, tutorialu, tutorialu, chyba że no, wyjdą jakieś kosmetyki, które ja koniecznie będę chciała mieć i po prostu będę chciała je przetestować Wam, zrobić z tego film. Wtedy być może tak. Natomiast generalnie jakichś już testowań kosmetyków nie do końca planuję. Planuję się skupić na testowaniu bardziej perfum. Zamierzam też raz na jakiś czas robić Wam filmy Mierzymy. Ja bardzo lubię je robić, sprawia mi to dużo frajdy, ale przede wszystkim będzie to kanał perfumowy. Ja już mam milion planów, um, pomysłów na filmy perfumowe. Dokładnie wiem, czego chcę, o czym chcę z Wami gadać, wiem, co chcę testować, jak to wszystko ma w ogóle wyglądać. Um, widzę po prostu to już w moim kajecie, wszystko jest odnotowane, zanotowane odpowiednio e, i będę realizowała ten swój plan, ale mm, oprócz tego mm, Jak zadaję Wam na społeczności jakieś pytania, to raczej nie po to, żeby, żeby po prostu posłuchać, ale mam zamiar zawsze to w jakiś sposób wykorzystać. I zadałam Wam takie pytanie na karcie społeczności: wasze ulubione zapachy, wasze ulubione zapachy do stu złotych. Ale nie tylko Wam takie pytanie zadałam, na grupie również. I zamierzam właśnie testować polecone przez Was i przez grupowiczów perfumy do stu złotych, czyli właśnie jakieś takie tanioszki. Ponieważ tak naprawdę te niszowe perfumy, mimo że bardzo mnie um, intrygują i bardzo mnie, że tak powiem, um, kuszą, e, to muszę Wam powiedzieć, że też często um, może nie to, że zawodzą, ale jakby nie do końca są tym, czego można by było się e, spodziewać po tego typu um, perfumach. Niekoniecznie ta jakość jest na, e, akurat w moim przypadku, na takim poziomie, jakim ja bym chciała, żeby to było. W związku z tym, no ja widzę y, możliwości tutaj dla jakichś poszukiwań tanioszków, y, które okażą się po prostu jakimiś zapachami nieziemskimi, z przyzwoitą przynajmniej trwałością. Też nie wiem, nie oczekuję tu nie wiadomo czego, jakiejś takiej przyzwoitej, e, przyzwoitej jakości po prostu. I będę sprawdzała, co z Waszych polecajek mm, mi pasuje, a co z Waszych polecajek zdaje u mnie egzamin. Mm. I myślę, że to może być coś po prostu fajnego i tyle. A natomiast chciałabym też yy, przez te filmy, bo one, chciałabym, żeby takie filmy e, co jakiś czas się powtarzały, tylko też nie będę się zobowiązywała, że to będzie co miesiąc, bo a oprócz tego chciałabym też testować co innego i poszukiwać ciągle jakichś innych zapachów, więc ciężko mi jest powiedzieć, że, mm, że ja będę to robiła cyklicznie co miesiąc, ale będzie warto, żebyście jednak byli mm, przez cały czas pod wszystkimi filmami aktywni, dlatego że ja później przy tym filmie, gdzie będę pokazywała, jakie udało mi się perfumy do stu złotych przetestować, co o nich myślę i tak dalej, To będę, słuchajcie, um, mówiła na koniec takiego filmu, jaką osobę wybieram, czy jakie osoby wybieram, niekoniecznie jedną. Może to być, w zależności ile będę testowała zapachów, tyle osób. Każda jeden ten zapach po prostu sobie zgarnie. I jak to się też będzie działo? No, ja będę wybierała Wasze komentarze, które są, były w danym miesiącu, w danym okresie przed tym filmem, po prostu najfajniejsze. I będę rozdawała, wysyłała te zapachy. Te zapachy będą napoczęte, nie nowe, od razu Wam mówię, dlatego że ja po prostu tyle, co się psiknę tylko do testowania, do sprawdzenia. Pudełka będę zachowywać po to, żeby Wam to w miarę ładnie oczywiście odesłać. Postaram się też folijkę mm, zatrzymywać, jak mi się uda nie rozerwać jej totalnie i w miarę je zapakować. No ale to będą dwa psiki po prostu mniej, więc, yy, ale generalnie nie wiem, czy macie coś przeciwko temu. Wydaje mi się, że jest to jakaś tam fajna forma. Um, oczywiście możecie się teraz podzielić ze mną, czy uważacie, że to jest słabe, czy, um, czy że jest to dobry pomysł. Nie wiem. Jeżeli uważacie, że to jest beznadziejny pomysł, to oczywiście dajcie mi znać. Chciałabym to wiedzieć i może się wycofam z tego pomysłu, jeżeli go uznacie za mm, słaby. Ale no chciałabym, żebyście coś za tę swoją aktywność otrzymywali ode mnie. Aktywność, tak jak mówię, będzie się liczyła pod każdymi filmami. Komentarze, które będę wybierała, będę wybierała tylko osób, które cały czas coś komentują, pod każdym filmem coś wstawią, nawet tylko buźkę, ale, ale dają znać, że są. I dlaczego chodzi o komentarz? Bo zdradzę Wam pewną tajemnicę, którą już Wam chyba kiedyś zdradzałam. My nie wiemy, kto nas lajkuje. Ja nie wiem, kto lajka dał, łapkę w górę. My, my tego w statystykach nie mamy, nam YouTube Studio tego akurat nie mówi. Więc po prostu ja nie będę wiedziała, że ktoś polajkował i też mnie wspiera. Jedyna, jedyny motyw, kiedy ja wiem, że ktoś mnie wspiera, to jest tylko i wyłącznie komentarz. Dlatego też o tym po prostu mówię. Tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o mm, testowanie tych tanich zapachów. Ale oczywiście nie tylko to zamierzam testować, nie tylko to zamierzam pokazywać.
E, widzieliście haul. Mam teraz kupę zapachów do testowania swoich, które chcę sprawdzić i które chcę e, po prostu, e, o których chcę Wam też powiedzieć, poopowiadać, <clears throat> może szerzej, jak to jest z tą projekcją, z tym zapachem, z utrzymywaniem się, z trwałością, bo tak jak mówię, drogie perfumy nie oznaczają, że z automatu są dużo lepsze od tych tańszych. Wcale nie. Um, różnie może z tym być i um, szczerze powiem, to Wy mnie chyba zaczęliście do tego przekonywać, bo ja to byłam taka zawsze, hmm, wiecie, sceptycznie nastawiona. Wy mnie przekonujecie do wielu rzeczy, więc y, też chciałabym Was trochę słuchać. Y, zresztą ja myślę, że ja cały czas Was słucham. I jeżeli macie jakieś pomysły właśnie na to, jaki film chcielibyście zobaczyć na moim kanale, o jakiej tematyce, może macie pomysł na tutorial, albo chcecie konkretnej rzeczy się nauczyć w makijażu, albo na przykład macie ochotę na, na, konkre- na pogadankę o konkretnej nucie zapachowej, żebym Wam powiedziała. No to właśnie to jest też przestrzeń. Zresztą ja myślę, że ta przestrzeń, Wy tą przestrzeń macie cały czas, tylko niektórzy nie chcą z niej korzystać, a ja właśnie zachęcam do tego, żebyście spróbowali, skorzystali z tej, z tej możliwości w ogóle właśnie pisania do mnie. Możecie prywatne wiadomości pisać, możecie, możemy zrobić taką grupę, to jest też do przemyślenia, własną na Facebooku, gdzie możemy dzielić się i wysyłać sobie odlewki, na przykład jakiś perfum, żebyśmy eksplorowali. Daję Wam przestrzeń w tym roku na wszystko, na tworzenie tego kanału razem ze mną, na, na to, żebyście właśnie wzięli udział w tworzeniu treści na ten kanał. Jak będzie znowu propozycji bardzo dużo, a ja swoich pomysłów też mam dużo, no to trzeba będzie czekać na ich zrealizowanie. Ale generalnie nie zamierzam ym, mówić nie żadnemu z Waszych pomysłów, bo ilekroć się Was posłuchałam, zawsze na tym dobrze wyszłam. Zawsze e, to, co w, jakby jesteście jakąś taką częścią społeczności i głosem społeczności. Głosem tego, czego ludzie chcą słuchać, oglądać, co lubią. Więc tu będzie taki po prostu, um, będziecie mieli taką możliwość Nie siedzieć przed kamerą i fizycznie tworzyć treści, ale mieć wpływ na te treści. Dobra, ja skończę drugie oko, <laughs> spróbuję je skopiować i zaraz do Was wracam. Skończyłam drugie oko, teraz przejdę do zrobienia cery, bo mm, osypało mi się trochę, ale chciałabym mm, dokończyć ten makijaż oka później. Um, co dalej? Generalnie, um, no to tak jak powiedziałam, chciałabym, żebyście ze mną razem e, tworzyli mm, te treści, żeby po prostu one były, żeby one były dla Was ciekawe. Oczywiście nałożyłam bazę Danessa Myricks, bo jak na TikToku mówiłam, to jest game changer w ogóle wszystkiego. <clears throat> Nałożę dzisiaj sobie podkład L'Oreal Accord Parfait i to jest jeden R jeden C, czyli Cold Rose. Kiedyś miałam taką prośbę, żeby użyć właśnie podkładu w tonacji takiej różowej. Jak to u mnie będzie wyglądało. No więc kupiłam sobie właśnie L'Oreala specjalnie po to. On faktycznie ma tonację różową, on absolutnie nie jest żółty. Jest totalnie różowy. Myślę, że to widać. Sprawdza mi się świetnie, także ja myślę, że naprawdę jestem typem neutralnym, bo, bo tak naprawdę czy to jest żółty, ja się w żółtych też dobrze czuję. Wy czasami nie do końca widzicie, nie wiem dlaczego, bo ciągle te ustawienia, ciągle nad nimi pracuję i ciągle, i ciągle jest coś nie tak, no. Wiecie, można ustawiać, ustawiać milion razy, ale jak się nie ma tej takiej wiedzy fotograficznej, to po prostu ciągle człowiek się uczy. I ja też się ciągle uczę. Uwielbiam po prostu ten L'Oreal Parfait. On się sam rozkłada, jego nie trzeba godzinami wklepywać. On już wygląda przepięknie, klei się do nosa, do wszystkiego, gdzie u mnie z nosem jest. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, że dosyć trudno i ciężko, no ale jest. Dobrze. Um, użyję sobie teraz korektora. Jakiego tu by dzisiaj użyć korektora? No, generalnie mogę użyć to, chociaż nie lubię tego, ale może Bright Eyes Essence Under Eye Stick. Nie lubię tego. W ogóle to jest... Mm, ja nie wiem, czy to używać, słuchajcie. Jeszcze jak rozgrzeję to e, pod palcem, to może to jakoś wygląda, ale generalnie też jest w tonacji różowej, dlatego tak pomyślałam, że będzie mi tutaj pasował, ale on wygląda naprawdę, słuchajcie, źle moim zdaniem. Boże, to jest stick, którego polecają.
A ja nie mogę w ogóle żadnych polecajek, które są proponowane przez Influ, takie duże kanały, to nic nie mogę z tego kupować. No to jest tragiczny produkt. Czemu go ktoś poleca? Nie mam pojęcia. Tragedia ten produkt jest. Ja go jeszcze muszę gąbeczką doklepać, bo sama ręka, moje ciepło to jest jeszcze nic, bo muszę go trochę gąbką zabrać, on się mi wał... Nie, ja go wyrzucam. Idzie do wyrzucenia po prostu. Co to za produkt i kto... Dlaczego niektórzy go polecają, to nie wiem. Chyba nie mają takiej strefy trudnej jak ja. A ja widzicie, o makijażu teraz, zamiast y, powiedzieć Wam o... O czym? Mówić Wam, co dalej u mnie na kanale. Chciałabym też, żeby na moim kanale częściej gościł Wojtek. To jest trudne, bo my mamy tylko jeden dzień, żeby to zrobić, który też chcemy poświęcić Pumbie, bo Pumba mało go ma i on się nudzi, kiedy my nagrywamy. Z jednej strony chcę być z Wojtkiem, z drugiej strony z kolei um, ja bym chciała też, żebyśmy ponagrywali sobie jakieś fajne filmy, gdzie, gdzie właśnie on się wypowiada na temat perfum, bo bardzo często to jest totalnie, no ten makijaż nie będzie wyglądał dobrze, cieniami to przykryję. Straszne jest to, wyrzucam. Jakie on ma poglądy o zapachach, co on myśli, co mu się podoba, ja mniej więcej wiem. Mhm. Jak widzicie też obkupiłam go trochę. Oczywiście to jest nie to, co ja. Ja to poszalałam. Boże, poszalałam. Czy miałam wyrzuty sumienia? Nie. E, wszystko udało mi się dorwać w genialnych cenach. To jest po pierwsze. Po drugie, prawdopodobieństwo, że i tak chciałabym to mieć, jest na tyle wysokie, że lepiej się czuję z tym, że udało mi się to kupić w takiej cenie, niż gdybym miała za to płacić cenę regularną. Kolejna rzecz, ym, kompletne zaskoczenie, że Wojtek mi kupił tego aż tyle. E, ale mówię o zapachach i tak dalej, oprócz tego, że nagraliśmy wspólny film, um, dzieląc się pierwszymi wrażeniami, to będzie takie globalne, po prostu muszę zrobić globalne testy, ponosić, wiecie. Um, a że wy to teraz oglądacie ten akurat film w momencie, kiedy um, ja się urlopuję z Wojtkiem i nas nie ma generalnie, to e, na tym urlopie właśnie to testuję. Um, dobra, e, wiecie co? Przełamię ten cały jeszcze makijaż tym mm, na dole. Także, no generalnie Mam co testować, mam co robić, z czego się bardzo cieszę. No, słuchajcie, e, nie mam wyrzutów sumienia, jestem wręcz raczej z tych zachwyconych i się cieszę, że tak się pogłębiła moja kolekcja. I jakie to by nie były zapachy, to ja i tak jestem po prostu szczęśliwa poznać to, mieć do czego się porównywać, odwoływać i tak dalej. Dla mnie już to jest, słuchajcie, frajdą, nie mówiąc już o czymkolwiek innym. Także nie mam wyrzutów sumienia, raczej się cieszę bardzo z tego. Jak widzicie na tych filmach perfumowych, widzieliście. Um, nagrywam teraz, bo mam taką komódkę szklaną na te perfumy i to mi się strasznie podoba, bo mam przejrzystość. Kupiłam sobie jeszcze takie schodki. Um, jeszcze jedne na dół, żeby właśnie tak, y, wtedy mam dostęp do każdych tych perfum, jest dużo wygodniej. Mm. No i ponieważ teraz na koniec roku tyle kupiłam, to też nie zamierzam y, nie wiadomo czego teraz kupować. No muszę przystopować, chociaż wishlista czeka i naprawdę <laughs> chciałabym mieć wszystko z tej wishlisty, ale wiecie jak jest, mało tego, już do niej coś doszło. Musicie mi to wybaczyć. Znaczy nie macie mi czego wybaczać, tak po prostu się dzieje. Jakby jest to normalne. Wezmę sobie cielistą kredkę, słuchajcie. Dam na linię wodną i myślę, a nie, nie mogę dzisiaj za mocno kombinować, bo chciałam jeszcze coś wykombinować. Chciałam jeszcze tu zrobić taki cut crease. Może zrobię? Zrobię. Pokażę Wam coś, jak można się bawić i nie ograniczać się do niczego. Więc biorę sobie moją bazę i teraz, ponieważ tu poszła taka linia, to tu też zrobię taką linię. Muszę to zrobić. Tutaj właśnie mi rzęsy przeszkadzają, słuchajcie. Dobra. Teraz to sobie wszystko pomaluję tą bazą. Będzie lepiej wyglądał ten cień. O. Dobra. I teraz wypełnię to tym kolorem, co na górze.
Ale właśnie w taki sposób, o. I teraz jak widzicie, że jest jeszcze, dałoby się coś z tym zrobić, no to trzeba... Dobra, i tu robię dokładnie to samo. Mam też taki pomysł i chciałabym go jakoś realizować, chociaż my nie mieszkamy obok siebie, ale chciałabym e, też e, móc raz na jakiś czas przynajmniej nagrać filmik z moją przyjaciółką i z jej wrażeniami e, na temat e, zapachów i na przykład wybrać zapachy, które ja uwielbiam i co ona o nich myśli. To byłoby bardzo ciekawe, bo to byłaby taka konfrontacja, jak bardzo różni potrafimy być, jak różnie potrafimy odbierać zapachy. Um, no ale to raczej musi być, kiedy ona do mnie przyjeżdża, albo kiedy ja do niej jadę, ale wtedy do niej jadę z całym ekwipunkiem i sprzętem. Ale generalnie chciałabym, bardzo chciałabym taki film nagrać, więc um, jakby ja mam pomysłów ogrom. Plus jeszcze jeżeli wy się uaktywnicie ze swoimi e, po prostu pomysłami i, i zaczniecie je pisać i mi podpowiadać, to myślę, że ten kanał może e, bardzo fajnie funkcjonować. Na czym no zależy mi, bo ja nie po to tworzę, żeby, mm, żeby być, żeby, żeby cały czas działo się to samo. Chciałabym rozwijać ten kanał. Ja w tym roku, słuchajcie, a od, w tym roku właśnie zaczęłam prowadzić taki dziennik pomysłów, spisywać wszystko, co mogę, um, przygotowywać się do filmów, przygotowywać treści. Um, nowości oczywiście będą perfumowe, ja z tego nie zrezygnuję, bo to bardzo fajnie się ogląda. Lubicie słuchać o nowościach, lubicie wiedzieć, co w trawie piszczy, co nowego wyszło. Więc ja jakby tutaj Nie planuję absolutnie tego zaprzestać. E, natomiast e, myślę, że wszystko też będzie ewaluowało. Wiecie, w tym roku też trochę się tam zaczęło zmieniać z tym całym moim kanałem i myślę, że teraz też może być podobnie, a, że może się okazać, że no, jakiś tam troszkę delikatny, może inny kierunek obiorę. Raczej perfumowo nie. Kwestia treści publikowanych, tu bardziej coś może, wiecie. Ale generalnie widzę się w tych perfumach i, um, i dalej chciałabym publikować. I mimo, że czasami może te moje, <sighs> te moje filmiki czy te moje treści są kontrowersyjne, bo czasami wzbudzają w Was, mm, że tak powiem, mieszane uczucia, to i tak nadal mm, będę, wiecie, robiła treści, które uważam za ciekawe yy, i stosowne też na tym kanale. Także tak, no, tak to widzę po prostu. No i dobra, kochani, przychodzę do Was ze skończonym makijażem. Usta też zrobiłam takie dziwne. E, to by było na tyle z grubsza, czego się możecie spodziewać u mnie na kanale. Mm, tak jak mówię, no jeżeli y, chcecie dostawać perfumy, mm, to po prostu musicie komentować wszystkie filmy. Nawet tylko buźkami czy serduszkami, ale po prostu ja to będę po-, brała pod uwagę i wybierając najfajniejszy komentarz, też będę go wybierała z grupy ludzi, którzy cały czas komentują moje filmy. Także mm, dajcie znać, co myślicie. Te komentarze będzie bardzo fajnie, jak właśnie będą takie, wiecie, a może nagraj film o tym, a jestem ciekawa tego, a może zrób taki film. Wasze pomysły y, staną się kontentem tego kanału, więc zachęcam. I tyle. Dziękuję serdecznie Wam i życzę Wam, aby ten rok e, przyszły był na pewno lepszy niż ten, bo zawsze może być lepiej. Jeżeli chorowaliście, to żebyście już tych chorób nie zaznawali w tym roku. Jeżeli byliście zdrowi, to abyście nadal w tym zdrowiu byli. E, jeżeli znaleźliście miłość, to żeby ta miłość przetrwała, a jeżeli nadal jej szukacie, to żebyście w tym roku ją znaleźli. Wszystkiego dobrego, kochani. Do siego!